W poniedziałek 9 stycznia wieczorem na skrzyżowaniu ulic Jagiełły z ulicą Sportową na oznaczonym przejściu dla pieszych doszło do potrącenia 53-letniej kobiety. Tam kierujący 59-latek spowodował wypadek drogowy, bo mówimy już tutaj w tej chwili o wypadku, ale dokładne okoliczności tego zdarzenia będą analizowane przez policjantów prowadzących policyjne dochodzenie.
Teraz są te aktywne przejścia. Czy pani się czuje bezpiecznie na tych?
Powiem pani szczerze, na tym tak, ale bardziej są niebezpieczne tam, jak się idzie do Kauflandu.
Bezpiecznie, a czemu nie?
No bo nie wszystkie są tak oznaczone. Tutaj są czerwone lampki.
Nie, no to ja widzę, bo ja tu chodzę, tu mieszkam, że takie przejścia są. No i jest bardzo dobrze. Samochodem jeżdżę i też widzę, że się coś tam zapala, trzeba uważać.
Światła świadczą o tym, że powinnam się czuć dobrze. Ja raczej przy moim sokolim wzroku nie mam z tym kompletnie problemu.
A zachowuje się pani jakoś inaczej na takim przejściu niż na innym, czy...
No, staram się podejść, sprawdzić w lewo, w prawo, w lewo, bo jestem kierowcą zawodowym i w związku z tym no, widzę.
Pomimo tego, że pieszy posiada pierwszeństwo, jest też zobligowany do zachowania ostrożności przy wejściu na takie przejście. Rozejrzeli się w lewo, w prawo, ponownie w lewo i dopiero wtedy wchodzili na to przejście. To, że jest przejście dla pieszych, też wiadomo, że w jakiś sposób tutaj, no wiadomo, że nie wbiegamy, prawda? Wiadomo, że nie przejeżdżamy, co się często też zdarza, przez przejście dla pieszych nie przejeżdżamy rowerem. No i oczywiście wiadomo, że są do tego odpowiednie ścieżki. Jeżeli takiej ścieżki nie ma, no to tutaj wiadomo, że rowerzysta porusza się jezdnią, a nie chodnikiem.
Czy czuje się pani bezpiecznie na tych aktywnych przejściach dla pieszych?
No na tym zależy jak tego. Jak idę pieszko, to czasami nie chcą przepuścić, a jak rowerkiem, no to się zatrzymują, różnie to.
Czujemy się bezpiecznie. Zatrzymują się kierowcy, nie tak jak kiedyś, że trzeba było biegać, żeby przebiec. Tak samo zawsze sprawdzam, pomimo wszystko, że jest to przejście tutaj właśnie, jest teraz obowiązek, ale zawsze sprawdzam i przechodzę.
Teraz tak, teraz jest podświetlone, jak jest tak ciemno, widać teraz nas bardziej niż wcześniej w sumie. Musimy się rozejrzeć, za każdym razem jak wchodzimy, rozglądam się, no bo to jednak gdzieś tam weszło w krew.
Takim podstawowym elementem, który na pewno w dużej mierze chroni nas przed niebezpieczeństwem, które może nas zastać na drodze, jest noszenie elementów odblaskowych. Jest ono szczególnie ważne właśnie w okresie jesienno-zimowym, kiedy jest ciemno i panuje zła widoczność. Sam poruszam się w godzinach rannych, bo dojeżdżam do Komendy Powiatowej Policji w Ostródzie i widzę, no, że piesi po prostu ubierają się na ciemno i naprawdę są niewidoczni przy tych przejściach. Nawet jeżeli jest to przejście to dedykowane i ono się zapala, to naprawdę trzeba wytężyć wzrok, żeby zauważyć tam pieszego stojącego po lewej czy po prawej stronie. No i tutaj mówiąc o noszeniu tych elementów dla kierowcy, taka osoba z elementem odblaskowym na swoim ubraniu jest widoczna z odległości około 150 metrów. Nie posiadając takiego odblasku, możemy tutaj mówić, że kierowca ma utrudniony czas reakcji. Taką osobę dostrzega z odległości nawet 20 metrów dopiero. Musimy sobie nawzajem ułatwiać życie, że jesteśmy uczestnikami ruchu zarówno jako kierujący, ale i jako kierujący występujemy też często w charakterze pieszych i tutaj ta ostrożność powinna być zachowana po obu stronach.